Cześć, z tej strony TheSkater, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj z ekipą graliśmy w chowanego, także jeśli ten odcinek ci się spodoba, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. A ja zapraszam cię do oglądania.
Okej, dobra, trzeba wpatrywać
Opresora teraz? O, widzę go, widzę go.
<laughs> O. <laughs>
Hościk tam lata. O, zatrzymał się teraz. O, pada. O, i zniknął mi.
Ojoj.
Dajcie to zielone w końcu. Dobra, myślałem, że to Maryn. Czemu? Jak jest cicho?
No.
I co jest?
Każdy tryharduje. <laughs>
Jeszcze Hogaty się nie odzywa. Albo się wyciszył, żeby mówić do widzów.
No, wyciszył się.
No.
Ej, Jezus Maria, słyszycie mnie w tym momencie?
Tak, tak, tak.
No.
Tak.
Byliście w trójkę na jednym skrzyżowaniu.
O!
Co?
A dlatego się nie odzywał.
<laughs> Jezus Maria, co się wydarzyło przed chwilą? Jo, powiem wam, no, było blisko, było, o, wysoko było.
O kurde.
No, okej, dobra, nieważne, ja już się wyciszam, żeby nie było.
No nieźle.
Ja chyba wiem, czemu...
Biały sedan, Maryn.
Nie!
Nie?
Nie trafione, nie trafione, nie trafione.
Kurde.
Minus jeden punkt, w sensie jeden do zgadnięcia, mamy dwie próby do zgadywania jak coś.
No.
A ja chyba wiem, czemu powiedziałeś, że myślałeś, że to byłem ja.
O, a dlaczego tak powiedział, no? Maryn, o co chodzi?
No bo zobaczył coś, co mogło wykluczyć.
Co mogło się wydarzyć? Okej, rozumiem.
Nie powiem co.
Mhm.
Po nagrywkach mogę powiedzieć.
Nie wiem, bo jechał za mną biały sedan, po prostu zgadnął. Randomowe słowo powiedziałem. Dosłownie, możesz zobaczyć na odcinku u mnie.
Spoko.
Mam pewne podejrzenia. Czerwony SUV Skater.
Nie.
Kurde.
To ja chyba jestem blisko ciebie, Ola. Jak czerwony.
O, widzę czerwone, dwa nawet czerwone suwy widzę.
No kurna, sztywny do mnie pisze na Discordzie.
A bo dobra, Maryn jest kobietą w tej grze, dobra, never mind. Już sobie przypomniałem.
Wiesz, że ja zgaduję.
O, ale widzę, że tutaj jakaś akcja się dzieje. Powiem wam tak, robimy evencik teraz. Macie minutę czasu na dojechanie do tych doków, które są do jazdy po prostu. Muszę tak jako host porobić wam evenciki, nie? Żebyście jeździli gdzieś w inne miejsca jeszcze troszeczkę, żebyście mieli szansę na zgadywanie, na właśnie dojeżdżanie do siebie, bo teraz chyba wszyscy bardzo daleko od siebie
Dobra, tam jest.
Tak?
jesteście, także trudno, nie wiem, no wiesz, może równie dobrze jesteście wszyscy razem na jednym skrzyżowaniu. Ja nie mam bladego pojęcia, gdzie wy jesteście w tym momencie, panie Maryn, także no cóż, co ja mogę poradzić.
On nie ma pojęcia.
Także macie teraz minutę na dojazd po prostu jakoś mniej więcej do tego. No nikt jeszcze się nie zgadł, także wiecie, to jest parę minut już minęło, co najmniej parę minut, a nikt jeszcze siebie tutaj nie odgadł, no.
To od razu tutaj jeszcze przypomnę, że jeżeli chodzi o zatrzymywanie się na jakichś parkingach czy na takich rzeczach, to zatrzymujemy się tak na, nie wiem, maks 10 sekund albo 15,
Czy... Dobra.
A, okej, dobra.
żeby po prostu nie kampić w jednym miejscu cały czas, nie?
To dzięki.
Bo to też byłoby takie, nie wiem, no albo możemy trochę, wiecie, nie wiem, 20 sekund, coś takiego mniej więcej, wiecie, że nie za długo, żeby w jednym miejscu cały czas nie siedzieć, chodzi o to, żeby jednak się od czasu do czasu poruszać.
Okej.
Czasem możecie sobie na parking wjechać i wiecie, zajechać na chwilę, na moment jakiś, ale tak, żeby nie abuzować tego.
Ale cisza.
Gdzie on pojechał?
Gdzieś na pewno.
Albo zniknął i to był ped. Bardzo możliwe, że to był ped.
Powiem tak. Podpowiem wam trochę. Jestem na dokach.
No shit, Sherlock. Dobra. Fajna podpowiedź.
Ale ja już jestem.
Ja też jestem na dechach. No, super.
No mogę wam podpowiedzieć, że każdy z was jest na dokach tak naprawdę.
<laughs>
I więcej odwagi w typowaniu, powiem tak tylko.
Ja się boję, że próbę stracę, także...
Dobra. Ktoś jest szarym suwem albo białym.
Ja nie.
A kto? Musisz powiedzieć mniej więcej kto powiedzieć, nie?
Nie wiem kto.
A nie, że ktoś jest. Bo to wiesz, próba to musi, no a to dalej nie, wiesz, musisz powiedzieć.
Kobieta. Dobrze, Maryn.
Nie.
Nie! Nie! Masz nietrafioną próbę, stary.
No nie.
Nie trafiłeś w tego Maryna. Maryn to w ogóle... A, on rozmaryn tam, kurde, on się boi typować.
Rozmaryn. No.
Rozmaryn.
Musicie powiedzieć kto, właśnie o to chodzi, no bo wiecie, no bo typować to możecie randomowy samochód i możecie trafić.
<laughs>
Musicie samochód i powiedzieć właśnie mniej więcej kto tam jest. Zawodnika musicie typować po prostu, nie?
Kurde. No to trzeba bliżej się podjąć.
Taki zardzewiały samochód.
No.
Widziałam. I to jest chyba skater.
Nie.
Nie.
Kurde.
Zdecydowanie.
Dobra, mamy tyle samo. A Maryn Pussy.
Nie, co Maryn Pussy? Co ty?
Także, no Maryn tu na frajera trochę gra, szczerze powiedziawszy.
Co kotek? Jak frajera?
Przejeżdża co chwilę obok jakichś zawodników i kurde nie typuje nic, kompletnie. Co tu się dzieje?
No bo ja jakby
Okej, rozumiem, no no.
zbyt czysto jadą.
Dobra, to teraz tak, żeby nie było, macie teraz nie, że na wolno coś, macie 35 sekund na przejazd, musicie przejechać chociaż raz lub dwa razy obok tego największego statku, który jest z tymi kontenerami, wiecie, gdzie misje są zawsze do kasyna.
A.
Także będę wam liczył tutaj, czy ktoś przejechał. Macie dwa razy przejechać obok niego jakoś. Jak przejedziecie, no ale w miarę jak najszybciej, nie? Żebyście dojechali, tam się kierowali mniej więcej. Żeby było jakieś starcie za chwilę tutaj.
Dobrze, to Ola szary biały SUV.
Kurde! Trafił.
Trafione, trafione, jest punkcik.
Skater tir.
Nie.
Kur.
O! Skater ma punkt, ale ma też dwie próby nietrafione. Maryn i Ola mają po chyba próbie. Nie, nie, Ola ma dwie.
Ola ma dwie.
Ta dwie.
Tak. Przejechaliście już raz, a jeszcze trzeba drugi raz przejechać. No, powiem tak, że...
O!
Co, Maryn?
Dobra, nic.
No, no, panie Maryn.
Maryn czarny tir.
Nie będę dawać. Nope.
Nie.
Fuck, trzecia próba.
-1 Skater.
Czyli 0.
Masz 0, tak. Jesteś na 0 i masz 3 próby kolejne, które wiesz, możesz ten wykorzystać, także bo to się resetuje oczywiście po trzech.
I trzy. Dobra.
Okej, dobra, robimy wyjazd, no, coś chciałeś powiedzieć, Maryn?
Skater takie stare, srebrne cabrio.
Nie.
Kurde.
Wyjazd z doków robimy jak coś w tym momencie, także zapraszam.
A mi tak podejrzanie skręcał.
Zapraszamy na wyjazd z doków i kierowanie się jak najbliżej, żebyście przejechali chociaż raz obok garażu tego...
Dobra. No to Maryn szare cabrio.
Nope.
Kurde.
<laughs> Ja mam ostatnią próbę, nie chcę -1 mieć.
<clears throat> Oj, byczku, byczku. No to trzeba celnie, celnie, wiesz, możesz czasem tu zaryzykować właśnie jakoś, że tak powiem. Także no, o Jezu, a ten co tutaj robi taki zawodnik? O kurde, co on tu robi? O nie, i że on obok tego sobie stoi, co jest? I że nawet go nie zauważył, tego zawodnika? Kurde. No, widzę, że tutaj nieźle, nieźle. Powiem tak, jedna osoba już nie jest w dokach od was.
O.
No ale dwie jeszcze gdzieś tam w tej okolicy się znajdują. Także druga osoba już wyjechała z tego, z doków. Brakuje nam jeszcze jednej osoby, która z doków by wyjechała.
Aha, dobra, może lepiej nie.
Okej, aż się Ola śmieje. A wiadomo, kto jeszcze z doków nie wyjechał, także...
Maryn.
<laughs>
A może Ola właśnie nie wyjechała z doków?
Nie, ja wyjechałam.
Nie, Maryn.
Kto wie.
<laughs> Byłem pewien, że Maryn.
<laughs> Dobrze, Ola, że się sprzedałeś, że wyjechałeś z doków, nie? By the way, tak.
Ajajaj. No i trudno.
Chciałbym tylko powiedzieć, no.
No kurde, dobra. Ja widzę, że tu jedna osoba nie wykonała prawoskrętu na ten, który miał być wykonany. Oj, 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 oj. Tam miał być prawoskręt taki robiony, robiony.
Cicho, nie, kto nie widział, ten nie
Co kurde?
Ojoj.
widział.
Musisz przejechać jakoś jeszcze, obok garażu musisz przejechać.
Ojoj, skater.
Musisz teraz, musisz jak najszybciej na ten garaż. Jak najszybsza droga na garaż, panie Skater, w tym momencie ciebie czeka przez to w ramach, no, zadośćuczynienia będziesz musiał zrobić kółko obok garaży jeszcze.
No dobra, to lecę.
Poradzić. Skater, ale ja widzę, gdzie ty jedziesz i ty... Naprawdę, ty, jak ja ci mówię, żebyś jechał na ten garaż, to jedź na ten garaż, proszę cię. Nie na ten garaż.
<laughs>
W sensie są dwa w tym miejscu, bo widzę.
Ale na ten w prawym dolnym, ten prawy dolny taki garaż masz do kupienia bodajże.
A, dobra, idę.
Ten pierwszy garaż, dlatego mówiłem od razu prawoskręt, żeby był po wyjeździe, wiesz, z doków, a nie duposkręt, także no, no.
Kisz kostek.
O Jezu, do poskręt.
No dokładnie, kiszkoskręt też nie miał być robiony.
Ja tam miałem ostatnio 2 tygodnie temu kostko skręt, także no. Ale już wszystko jest git.
Coś jest nie tak, on się nie odzywa.
<laughs> No bo jest zmutowany się gada do widzów.
No tak, ale coś tu jest nie tak. Ja wiem, że my jesteśmy obok siebie teraz.
A Hogaty się tam pewnie śmieje.
No ja się śmieję tylko z tego, że Maryn oczywiście dalej nie pojechał na ten garaż pieprzony i dlatego mówiłem, że Maryn dalej nie pojechał.
Albo nie wiem, gdzie jest garaż.
Jezus Maria, garaż po...
Jezu.
Od razu miałeś wyjazd z doków i prawoskręt. Cały czas o tym prawoskręcie mówiłem przy wyjeździe z doków z tego regionu.
To?
Pierwszy zakręt w prawo po prostu, jak z doków wyjechałeś z tej wyspy.
Fajnie by było, jakby działała mapa, a nie było widać graczy, to by było coś.
No to było najlepsze oczywiście, także...
To by było najlepiej, oczywiście.
Wasz evencik to jest dojazd w takim razie do... Do czego możemy wam zrobić dojazd? A gdzieś tutaj pod, co to jest? Siedziba klubu znajomego, żebyście sobie obok tej siedziby pojechali na chwilę.
Aha. A to dzięki wielkie, że już zdążyłem skręcić w to lewo.
Mhm.
Ja nawet nie wiem, gdzie to jest.
Możecie przejechać dzięki temu, żeby tu wjechać, to albo musicie przejechać jakimiś bocznymi, albo ten, albo przez chwilę tak jakby wyjechać poza obręb mapy, ale to nie ma problemu.
Mogę tym mostem, nie?
No na chwilę możesz, mówię, żeby przejechać obok tego, możesz tak zrobić.
Mogę.
Także no po prostu wiecie, w który moment macie się kierować, na górę. Na górę, tak jak wjeżdżaliście w ogóle na ten teren, nie? Kumacie, o co chodzi, mam nadzieję. Okej.
Ale pierwsze było Mary...
Dobra, zaliczone.
No, skater zaliczył, to prawda, ale to...
To...
No, skater, no był już po prostu obok tego klubu, co ja mogę wam powiedzieć, że wy jesteście wolni.
O.
To też będę robił chyba tak, że będą dodatkowe punkty na przyszłość może za realizację właśnie tych evencików.
Że jak się boicie zgadywać, jak nie możecie się znaleźć, to przynajmniej za te eventy będą punkty leciały, żeby wam jakąś lepszą punktację zrobić. Myślę, że można tak robić na przyszłość, że jak będzie host do prowadzenia was, to żeby właśnie można było was troszeczkę na te punkty powysyłać tutaj, żebyście, no żeby osoba, która po prostu pierwsza pojedzie, nie będzie jak pusiak jechać, wtedy jak Maryn, to wiecie, to będzie punkty dostawała.
No w ogóle...
Osoba, która nie dojedzie w ciągu na przykład timera, to też trzeba będzie sobie z zegarkiem w ręku normalnie siedzieć, to będzie te punkty tracić. O, tak zrobimy. Trzeba będzie wam też zrobić jakąś walutę za punkty, na przykład, że ktoś może stracić punkt, a ja mogę wtedy wskazać miejscówkę, gdzie ktoś
A, dobra, już wiem, gdzie jestem.
O,
Dobra,
jest.
<laughs> już widzę.
jest git.
Mhm.
Tylko że ja coś muszę bardzo ważnego zrobić.
Okej, rozumiem, siusiu. To jest ten wiek, w którym bardzo szybko
Ale nie, nie AFK.
<laughs>
musisz zrobić
Nie ZW. Ale w sensie w grze.
siku. Okej, rozumiem, rozumiem. No, no, fajnie, fajnie.
Chaty tont.
Rozumiem, Maryn. No spoko, spoko, każdemu się zdarza, wiesz.
Ale...
15 lat to jest jeszcze ten wiek, w którym można się zmoczyć w łóżko, dokładnie tak.
<laughs>
No trudno czasem, ale no wiesz, pęcherz nie wybacza, tak można powiedzieć.
Hogaty.
Dobra, dobra. Ja tutaj coraz niżej sobie latam, proszę państwa. Trochę będę was tutaj na akcję wyciągał, że tak powiem.
Chyba już jestem koło. Tak.
Koło czego jesteś?
No, wiesz czego.
Czego?
Gdzie to kółko?
<laughs> Stary, ty tak podpowiadasz, że każdy wie w tym momencie, koło czego jesteś.
Bo już chyba Dacia.
Wiesz o tym, ty sam sprzedajesz podpowiedzi na siebie aktualnie, tak mogę powiedzieć.
<laughs> Tak. No coś w tym stylu.
No, ciekawie, ciekawie ogólnie się tutaj robi, proszę państwa, na tej mapie. No, bardzo ciekawe. Okej, Maryn, a nie, Maryn akurat nie jest w ogóle tutaj ciekawy.
Ciekawe.
No, no, niestety, Maryn akurat nie, jeżeli chodzi o ciekawość, to niestety w ogóle.
O! No ale jeśli chodzi o PPG, to góruję. <laughs>
Okej, no jest taka szansa. Ej, ale właśnie w sumie tak teraz stwierdziłem, że Maryn sprzedał info w ogóle o tym swoim ZW, także taka No dlatego mówię, że sprzedałeś tym info, nie?
Nie byłem na ZW!
Że nie byłeś na ZW jednak, a byłeś na ZW. Co mogło się tutaj wydarzyć w takim razie? Co się tam wydarzyło z panem Maryńskim? No, to ci powiem, że wracamy na planszę, proszę państwa. Spróbujmy sobie przejechać obok teraz mojego garażu z samochodami. Wiecie, gdzie to mniej więcej jest, chyba macie na pomarańczowo nawet zaznaczone na mapie w razie W.
Tak, tak, tak.
To jest właśnie taki garaż z samochodem w środku i to jest tak zwany garaż z samochodami w takim razie.
Tak, tak, tak.
Zobaczymy, czy tym razem ktoś w ogóle podejmie próbę, czy może ktoś się wykryje tutaj, no. Powiem tak, o Jezusku, co tam się dzieje? No, <laughs> O, że nikt tego nie zauważył?
Drifty?
To ja się dziwię, no naprawdę.
Co się stało?
O Boże.
Ja zawrót na ręcznym robiłem na tył, na środku.
No to też. Oj, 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 że to nie było widziane, że wy takich rzeczy nie widzicie?
Nawet nie wiem, co ona zrobiła.
To się wydarza.
Bardzo mnie ciekawi.
No, Ola się aż zaśmiała, bo wiedziała, że to o nią chodzi. Oczywiście. Także...
Ja nic wcale nie wiem, o co chodzi.
Tak, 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 ona nie wie.
<laughs>
Ej, czy to jest jakaś faworyzacja, Hogaty? To, co teraz zrobiłeś, czy...
Ale co ja robię? Nic nie robię kompletnie.
<laughs> Faworyzuj.
Ja sobie latam, sprawdzam, co tu się dzieje akuratnie na mapie, mniej więcej. Może wiesz, ja mogę tu podjudzać, ja mogę dawać jakieś podpowiedzi czasem, czy coś.
YouTuber fawory... Ty kury!
Oh man.
Mogę dawać takie intensywne podpowiedzi, mniej intensywne podpowiedzi. No zdarza się, panie Skater.
O!
Panie Skater.
O!
Panie Skater. <laughs> Podpowiedzi mogą być, no.
Dobra, to teraz tu i tu. Dobra.
<laughs> To tu i tu.
Oh fuck.
<laughs>
No, ja tu czasem oznaczam po prostu.
O Jezu. Ja się wcale nie kamufluję, ja sobie po prostu jadę normalnie. Tylko wy nie umiecie mnie znaleźć.
Ona się nawet nie zatrzymuje.
Zgaduję, że się zatrzymuje. <laughs>
Fuck me. Ech.
Ola, powiedz, czy to prawda, czy nie.
No.
Jeżeli jest to, co Ola jest tym, co ja widziałem wcześniej, to nie jest czarnym suwem. No chyba, że... No nie, nie, zdecydowanie nie jest czarnym suwem, Ola.
No kurna.
No to nie.
No to...
Kompletnie nie jest. Ja tylko mogę powiedzieć, że przed chwilą cała wasza trójka się widziała.
No nie, znowu!
Ja nie wiem,
Naprawdę, dlatego przeleciałeś nad nami?
jak wy siebie w tym samochodzie, w tych samochodach nie widzicie kompletnie, to ja nie mam bladego pojęcia. Wiecie, ile razy wy w całej tej mapie przejechaliście tak centralnie twarzą w twarz pojazdami obok siebie?
Nie.
Jo!
Wiesz, my też tak mieliśmy, nie? Wtedy.
No wtedy, ale wiesz, wtedy nie wiadomo dokładnie ile razy, nie? A teraz to ja widzę dosłownie jako host tutaj latający nad wami, to ja widzę, że kurde, no tyle razy, że szok.
A ja nawet pojeżdżę.
Muszę jakoś zawrócić teraz.
Dobra, daję wam evencik na jazdę do tego,
W ogóle...
Ammunition.
do Ammunition dokładnie.
<laughs>
Do Ammunition, o, Maryn się
Maryn.
Przewidziałem.
zaśmiał. Czy to coś oznacza, proszę państwa? No nie wiem, trudno
Czy
Otóż nie.
wyczuć.
Maryn jest przy Ammunition?
Nie, skądże?
Oj, otóż może to oznaczać, że jest, a może to oznaczać, że właśnie nie jest obok Ammunition i powiedział to, bo jest najdalej od Ammunition.
Skądże? Niby. Czemu?
Ale mi serce zaczęło bić.
Ola tir. Good AIDS.
To?
Ola.
Co?
Ola, może byś się odezwała, Ola?
Ola tir. Good AIDS.
<laughs>
Tak?
W sensie ciężarówka czy tir?
A czy taka ciężarówka choćby?
Ciężko stwierdzić nawet, czy to ciężarówka, czy ale no
No to nie, no to tak, to ciężarówka jest w takim
No to
ciężarówka, no.
razie, ale to
ciężarówka.
No.
Ola, pamiętaj, że ty możesz też zgadywać w razie W, wiesz, drugą stronę.
Ja wiem, wiem.
Tylko nie wiesz gdzie, tak? Rozumiem, jest Maryn.
No właśnie, tego właśnie nie wiem.
To Maryn dostaje punkcik w takim razie. Maryn wychodzi na prowadzenie w tym momencie, mając
Oje!
Dobra, to ja idę sobie podmienić akurat.
punkcik.
Najlepiej.
No to Ola jest AFK w tym momencie, że tak powiem. Możesz wyjechać poza teraz tutaj obszar gry.
Okej.
Okej, ale co zrobi w takim razie Maryn i TheSkater? Czy oni już byli obok Ammunition?
Gdzie jest kater?
Trudno powiedzieć.
Ja już byłem.
No, Skater moim zdaniem to w
Zdecydowane.
Ja jeszcze nie do końca.
ogóle jest chyba... Okej, Skater ogólnie moim zdaniem to jest w ogóle mało spostrzegawczą osobą, tak mogę tylko powiedzieć, bardzo mało spostrzegawczą, bo dosłownie to tak rzucę tekstem, że Skater przejechał obok
No.
Nie.
tego samego samochodu dwa razy, jadąc dwa razy obok Ammunition, także i ten samochód się w ogóle nie ruszył z miejsca.
Nie, to będzie widać. No.
Maryn Czarny Słów.
Nope.
Nie.
Jak nie?
O Jezu, ale to jest piękne, po prostu powiem wam takie pepegi tu żeście porobili znowu przed chwilą, że to jest szok, że tylko Maryn na plus wyszedł z tego. W ogóle, że Maryna nie zgadliście, to ja jestem w szoku ciężkim, naprawdę.
Dobra, mam już podmieniony samochód.
Dobra, where I am, kurna.
Okej. No to Ola wraca powoli na arenę. Dobra, to teraz tak, kolejny punkcik do dojechania. Znowu w stronę doków, ale tam musicie pojechać na pociągi bardziej. I obok tych pociągów.
Pociąg, jak na ciupongi?
No bo tam obok doków macie taką całą stację na te towarowe, nie? Pociągi. No to gdzieś obok tamtych towarowych, żebyście się pokręcili w tym momencie.
Mhm.
Zapraszam na kolejny evencik. I to możliwe, że będzie taki ostatni evencik na tym chowanym, także polecam teraz. Albo wszystko, albo nic, nie? Macie Maryna, który ma jeden punkt, ale równie dobrze jak ma... Maryn ma chyba jeszcze jedną próbę, tak? Niecelną i będzie miał 0 wtedy. Także on może teraz źle strzelić. On nie będzie, on będzie tryhardował już teraz.
No.
Nie no.
Maryn.
Pussy, pussy, pusiak.
Musielibyście Maryna zgadnąć, no. To jest szansa, żebyście to zrobili, także co ja mogę poradzić?
Kurde. <laughs>
Tutaj zagęszczenie jest spore ruchu, jeżeli o to chodzi. Widzę. No, z tego co widzę, to dzieją się naprawdę ciekawe rzeczy na mapie aktualnie.
Tak, tak, tak. A co to ma być?
Zaznaczam ci tylko spoceńcu, żebyś jechał na evencie w mniej więcej w to miejsce, do którego masz jechać, a nie w drugim kierunku.
Wiem. Wiem, tylko że mi kurde.
Spoceńcu, kurde, Marynowski, no.
Wiem. Że mnie chłop z auta wywalił.
No, Maryn jest tak spocony, powiem wam, ja to przed chwilą właśnie, ja się tylko wyciszyłem, że Maryn jest spocony fest.
Może dodajmy punkty za...
Tam.
Oli tylko podpowiem, że tam nie jedziemy.
A.
No od razu, że to jest poza strefą.
Okej.
Także nomć. No mówię, no i trzeba wprowadzić te punkty za event, bo na przykład taki skater zgarniałby punkty za evencik, bo on jedzie od razu pierwszy tutaj, bada cały teren, jeździ obok tego, a taki Maryn dojeżdża, nie wiem, półtorej minuty później zazwyczaj, po evencie już.
Tylko teraz ja już nie wiem, gdzie jestem, bez kitu.
<laughs> Jezus Maria.
Duży, czerwony most. Dosłownie, jedziesz w tamtą stronę.
Pod nim jedziesz.
No. A czyli mogę sobie jeździć tutaj, mówicie.
Ja się gubię na tej
Tak, możesz na razie jeździć, bo widzę, że nikt nie dołącza. Nie, zdecydowanie, skater dostaje punkt za to, bo jeszcze jakby tu Ola przynajmniej była, ale tu nie ma ani Oli, ani Maryna nawet. Maryn jeszcze w ogóle złą trasą pojechał. Skater dostaje w tym momencie punkcik dodatkowy, także
Okej.
Dziękuję.
skater, już Maryn musi się spocić teraz, żeby wygrać.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak, musisz się spocić, widzisz.
Nie muszę się spocić.
A najlepsze jest to, że Maryn jeszcze najgorzej może na tym wyjść, bo jak nie trafi teraz, to będzie miał 0. <laughs>
To jest...
Dawaj, Maryn. Ej, dawaj, Maryn, weź, pussy.
Maryn.
No balls.
No balls, Maryn.
Co?
Bez kitu.
Co?
Co jest, panie Marynowski?
Nic nie jest. Kurde.
Zapraszamy do
<laughs>
Maryn tir!
dojazdu.
Maryn tir!
Kurde.
Czarny tir!
Trafione.
Dosłownie w tym momencie ja jechałem.
Trafione. No i Skater 2 punkty ma. No Maryn, to teraz zdecydowanie musisz trafić chyba kogoś.
Skater piaskarka.
Nie.
Taka...
<laughs> Maryn 0.
-1 kolejny!
Maryn 0. Maryn 0.
Ale był koło. Tak.
A ja się chyba zgubiłam.
Byłem naprzeciwko ciebie dosłownie.
No Ola, nie wiem, Ola chyba dostanie ten -1 punkt, bo ona, wiecie gdzie jest Ola? Powiedzieć wam gdzie jest Ola?
Gdzie jest Ola?
Ola jest na niżej niż Ammunition w tym momencie.
O Jezus.
O no Ola, no nie wiem, Ola, no.
Dlatego mówię, że się zgubiłam.
Mojego samochodu nikt nie zgadł jeszcze. Dosłownie.
Nikt cię nie zgadł wcześniej?
Nie.
A bo ty sam sobie straciłeś punkt, bo ty zgadłeś wcześniej jeszcze i straciłeś punkt, rozumiem.
No.
Ale przypominam dalej, dalej, żeby była jazda na doki i dalej na mniej więcej te pociągi.
O.
Ja czekam aż w końcu, nie wiem, trzecia osoba dojedzie do tych doków, szczerze powiedziawszy.
Aha. Dalej nie dojechała? O Jezus Maria.
Dalej nie dojechała Ola do doków, dlatego mówię,
A ja sobie zacząłem wyjeżdżać.
Ja to ładnie.
dlatego skater dostał ten punkt plusowy za doki, no bo naprawdę, no chłop tu siedzi 3 minuty, a Ola nawet nie dojechała do doków. Także no...
To ja strzelę.
No.
Skater taka jakby pusta piaskarka, nie wiem jak to się nazywa.
Nie.
Nie.
Jakim cudem?
Chłop się uparł na te pieprzone piaskarki, widzę tam.
Ale nie, ale serio, ale w sensie z przodem takim billboardowym.
No nie. No to nie on, nie, to w ogóle nie, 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 nie.
Jakim prawem?
No normalnym prawem.
Przecież to kuźwa przejechało kołem jak coś.
<laughs>
Czekaj, muszę się podrapać po nosie. Ała.
Skater już jest teraz. Przed chwilą Maryn myślał taki spocony, że będzie, że sobie tutaj łatwo wygra.
Maryn przede mną uderzył, kurna, słupek. Ten ciężarówka mnie zatrzymała się nagle, ta ciężarówka, tak?
Dobra, proszę państwa, ostatni Battle Royale.
To za gówno.
Trzymamy się teraz na tych dokach, ale nie jeździmy w ogóle ulicą obok statku, ani ulicą obok pociągów, ani nie wyjeżdżamy z doków już żadną wyjazdówką. Battle Royale na dokach teraz.
O, ja źle wyjechałam.
Ostatni. Ostatnia szansa na odrobienie lub zarobienie dodatkowych punktów. Ja się wyciszam na ten fragment.
A co?
A miulem był.
Przypominam, macie zakaz jeżdżenia brzegami teraz po tej mapie.
Ale mówiłem, że tir nie.
Ani tu się nie zbliżamy do ani jednego ze statków, ani nie zbliżamy się na brzeg, tutaj prawy róg, ani nigdzie. Także Maryn, wymieniłeś już samochód?
Nie jeszcze. Szukam.
Stary, to bierzesz po prostu jakikolwiek, cokolwiek, możesz wyjechać przecież kawałek, mogłeś wyjechać stąd. Maryn, wyjedź stąd po prostu kawałek sobie i weź, zmień ten pojazd.
Okej.
Jeżeli o to chodzi.
Beka, bo właściwie przed chwilą przez jakieś 3 minuty jeździłem w kółko.
<laughs> Okej, no tu było bardzo blisko parę razy, że tak powiem, ale no cóż. No to, że nie widzicie siebie co chwilę, no to co ja mogę wam poradzić?
O nie, ja wiem co to jest. Ja chyba wiem, o co chodzi.
Okej, Maryn, ty już jesteś w nowym samochodzie, jak rozumiem, nie?
Chyba wiem. No, można tak powiedzieć, że jestem.
Tak, okej, no dobra, jest już.
<clears throat>
Jeszcze sprzedaję tutaj info dodatkowe. No nieźle, nieźle.
O Jezus Maria.
Ja coraz niżej sobie zlatuję, żeby na was popatrzeć. Jak tutaj sobie jeździcie, śmiesznie. Mhm. <laughs> O, ale sobie jeżdżą, Boże!
Podejrzane to było, jestem prawie pewien, że to był Maryn. Jakby. Ale nie będę mówił. Jeszcze, bo stracę jeden punkt za to.
Ja wam tylko powiem tak, że
Ciężarówka Maryn.
No!
O, drugi punkcik.
Tak! Piaskarka taka! Piaskarka!
Nie piaskarka żadna ciężarówka po prostu.
Z piaskiem taka?
Jeżeli jest powiedziana ciężarówka, no to ciężarówka, nie piaskarka.
Nie? Okej. Okej, dobra.
W ogóle śmieszne jest to, że jak jeździcie obok siebie i żaden z was nie zatrzymuje się na stopach, które są widoczne z góry, śmiesznie. No to też tak ciekawie wygląda, jak sobie przejeżdżacie przez te stopy tak o randomowo. No, no, no. Dobra, macie teraz ostatnia szansa na wygraną lub przegraną. Macie dwie osoby z dwoma punktami. Ostatnie, kto teraz pierwszy siebie zgadnie, ten, wiecie, wygrywa już. Oczywiście z tych, co mają punkty.
Chyba że ja kogoś zgadnę.
No właśnie, no chyba że zgadniesz nagle dwie osoby i jeszcze raz, no ale to wątpię raczej, żebyś nagle z 0 na 3 wleciał.
Skater niebieski taki samochód, taki ciemny?
Nie.
Nie.
Kurde.
Ola, ile miałaś prób podjętych?
Trzecia.
A nie mam pojęcia już.
Trzecia.
Chyba
No właśnie, to
Jest!
trzecia.
Trzecia.
chyba była trzecia.
No to teraz na jeden.
For sure trzecia.
No.
No i chyba mamy zwycięzcę w takim razie na dzisiaj to będzie Skater, bo Ola spadła na jeden punkcik.
Ajajaj. <clears throat>
Także proszę państwa, no nie do 3 punktów, tylko do tego, kto będzie miał przewagę punktu.
Ale to chwila, do 3 punktów miało być. Aha, dobra.
O to chodziło, nie?
A, dobra.
Bardziej.
GG.
Także wydaje mi się, że na ten moment możemy sobie zakończyć.
No kurde, wiedziałem!
Jeszcze bardziej
Cały czas byłem sedanem.
No to prawda.
Wiedziałem!
Także dziękuję bardzo za wzięcie udziału w dzisiejszym odcinku Chowanego z ekipą HOGS.
Patrzcie.
Dzisiejszym hostem byłem oczywiście ja. Następnym razem można trochę zmian wprowadzić.
Ała, no ty
Jeżeli wam się ta formuła ogólnie podoba, a chcecie jakieś zmiany wprowadzić, to możecie śmiało w komentarzach pod
Cały czas tym byłem.
Bum!
filmem napisać.
Boom.
Także dziękujemy bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia. Elo i cześć, hejka.
Siema!
Hello.